Impreza trwała w najlepsze, a dźwięki muzyki i śmiechu wypełniały wnętrze pałacu. Griffith, jakby obojętny na otaczający go przepych, oddalił się od zgiełku, prowadząc Charlotte ku spokojniejszemu miejscu. Zatrzymali się przy fontannie na zewnątrz, gdzie chłodna nocna bryza unosiła drobne krople wody w powietrzu. Griffith w geście pełnym subtelnej elegancji rozłożył swoją pelerynę na brzegu fontanny i zaprosił Charlotte, by ta usiadła obok niego. Księżniczka przyjęła tą, powiedzmy, ofertę, ciesząc się chwilą wytchnienia od pałacowej ceremonii. W tym samym czasie Guts, pokryty ściekami i krwią, przemierzał pałacowe schody, kierując się w stronę, gdzie znajdował się Griffith. Jego determinację przerwała jednak Kiaska, która stanęła mu na drodze. Jej twarz zdradzała gniew i zaniepokojenie. Zanim Guts zdążył powiedzieć choć słowo, ta wyciągnęła sztylet z jego pochwy i odcięła kawałek materiału ze swojego rękawa. Z wprawą, która świadczyła o jej doświadczeniu, zabandażowała ranę Gutsa, jakby próbując odwrócić jego uwagę od impulsu, który mógłby zaszkodzić Griffithowi. Na zewnątrz, przy fontannie, Charlotte i Griffith rozmawiali w ciszy nocy. Charlotte wyznała, że bal został zorganizowany z inicjatywy jej ojca jako sposób na odwrócenie uwagi od długotrwałej wojny między Midlandem a Tudorami. Griffith, wspominając ich wcześniejszą rozmowę podczas jesiennego polowania, podjął temat brutalności mężczyzn i ich nieustannego pragnienia prowadzenia licznych wojen. Nie chodziło jednak o same rany, które zadają, lecz o ochronę swoich marzeń. Jego słowa były pełne pasji, a jego przekonanie, że każdy człowiek powinien mieć marzenie, które nadaje mu sens w jego życiu, głęboko poruszyło Charlotte. Patrzyła na Griffitha z podziwem, po czym przyznała, że gdy zobaczyła go po raz pierwszy, pomyślała, że jest szlachetnie urodzony. Była zdumiona, że ktoś o takiej charyzmie i elegancji mógł być zwykłym człowiekiem. Dla niej Griffith był kimś więcej niż tylko wojownikiem. Był liderem, który jednoczył wokół siebie ludzi dzięki swojej wyjątkowej aurze. Z daleka Kiaska obserwowała tę scenę. Jej pięść zaciskała się w geście tłumionych emocji. Griffith kontynuował, opowiadając o swoich towarzyszach. Uznawał ich za żołnierzy doskonałych, którzy poświęcali się jego wizji, ale dla niego prawdziwy przyjaciel to ktoś inny. Przyjaciel według Griffitha to osoba równa mu, posiadająca własne marzenie, niezależna i gotowa sprzeciwić się nawet jemu, jeśli byłoby to konieczne.
Słowa te głęboko poruszyły Gutsa, który słuchał ich z ukrycia. Kiaska zauważyła, jak te słowa wpłynęły na Gutsa, dostrzegając jego zamyślenie. Tymczasem rozmowę Griffitha i Charlotte przerwała służąca, która przyniosła wieści o śmierci jej wuja, księcia Juliusza. Charlotte zbladła, a jej oczy wypełniły się przerażeniem. Griffith, stojąc obok niej, zachował stoicki spokój, a na jego twarzy pojawił się delikatny uśmiech. Tylko on wiedział, że to jego działania doprowadziły do tej tragedii. Guts, który nadal pozostał niezauważony, odwrócił się i odszedł w ciszy. Jego krok był ciężki, jakby niósł na swoich barkach niewidzialny ciężar. Kiaska została sama na schodach, wpatrując się w ranę, którą chwilę wcześniej zabandażowała. W jej oczach kryło się zmieszanie i niepokój. Jakby dostrzegła, że coś w ich małym świecie zaczyna się zmieniać. W ciszy tej nocy każde z nich było pochłonięte własnymi myślami, nieświadomi, jak wydarzenia z tej chwili odcisną swoje piętno na ich przyszłości.